Cześć, witajcie na moim kanale. Z tej strony Jacek. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszą część mojej retrospektywy z serii Batman Arkham. Tutaj przedstawię Wam dwa pierwsze tytuły z tej serii. To jest Batman Arkham Asylum oraz Batman Arkham City. Obie gry postaram się Wam tak bliżej przedstawić, powiedzieć trochę o kulisach powstawania, o różnych takich nowinkach, które nam te tytuły przyniosły. W drugiej części, która zostanie wydana za około dwa tygodnie, powiemy sobie o pozostałych grach z tej serii, to jest o na przykład Batman Arkham Origins oraz oczywiście o Arkham Knight, który stanowi na ten moment przynajmniej zwieńczenie tej serii. Zapraszam Was na tą podróż w czasie. Na przestrzeni lat Batman niestety nie miał szczęścia do growych adaptacji. Owszem, zdarzały się wyjątki, ale większość tytułów z jego udziałem to było raczej odcinanie kuponów od znanej marki. Z takich pozytywnych wyjątków wymienić trzeba na przykład oparte na animowanym serialu Batman Vengeance albo uwielbiane do dziś różne części Lego Batmana. Prawdziwa rewolucja nadeszła jednak dopiero w roku dwa tysiące dziewiątym, kiedy to niewielkie oraz mało znane studio Rocksteady we współpracy z wydawcą Eidos dało nam Batman Arkham Asylum. Historia tu przedstawiona, co prawda nie nawiązuje bezpośrednio do żadnego z komiksów, ale wyraźnie inspiruje się komiksowymi przygodami Batmana. Nasza przygoda zaczyna się, gdy Batmanowi kolejny raz udaje się schwytać Jokera i razem udają się do Arkham, czyli do tego tytułowego zakładu dla obłąkanych, dla chorych. Cała akcja gry rozgrywa się na wyspie, na której mieści się tytułowe Arkham Asylum. Za fabułę odpowiada znany scenarzysta Paul Dini, którego możecie kojarzyć chociażby z animowanego serialu Batman Animated Series. I od początku idzie tutaj wyczuć rękę mistrza. Na szczególne uznanie zasługuje na pewno fakt, że głosem Batmana jest tutaj znany z Batman Animated Series Kevin Conroy. Facet ma absolutnie kultowy głos, a poza nim wraca również Mark Hamill w roli Jokera. Podobnie jak w animacji, tak i w grach, duet ten nie ma sobie równych.
Historia od pierwszych chwil łapie nas za gardło i nie puszcza do końca. Gdy tylko znajdziemy się w murach Arkham Asylum, od początku możemy wyczuć, że zbliża się coś złego. Szaleństwo i mroczna atmosfera tego miejsca od razu w nas uderzają. Od razu czujemy, że za rogiem czai się coś niepokojącego. A nawet sam Batman zauważa, że Joker poddał się wyjątkowo bez walki. Nie musimy wcale długo czekać, aż wszystko szlag trafia, sytuacja wymyka się spod kontroli, a Joker przy pomocy Harley Quinn zostaje uwolniony. I de facto przejmuje kontrolę nad całym kompleksem Arkham Asylum na wyspie. W tym momencie przejmujemy kontrolę nad Batmanem, a naszym zadaniem jest opanowanie tego chaosu oraz ponowne schwytanie Jokera i poradzenie sobie z całą gromadą e, czarnych charakterów, e, zbirów, więźniów, których Joker uwolnił. Już w tych pierwszych momentach gry mamy przy okazji próbkę świetnego systemu walki, który był jedną z większych innowacji w tej serii.
I bet you're wondering how I did it. Was it a clue the great detective missed?
Szpital dla obłąkanych Arkham Asylum właściwie sam w sobie jest bohaterem. To miejsce ma niepowtarzalny charakter. Mroczna atmosfera jest tutaj tak gęsta, że można by ją przecinać nożem. Mimo iż większość akcji dzieje się w zamkniętych pomieszczeniach, to nie możemy narzekać na monotonię. Każda osobna sekcja tego ośrodka różni się od siebie bowiem wyglądem, pod względem architektonicznym. Każda część tego ogromnego ośrodka ma swój własny styl, ma swoje własne smaczki, opowiada własną historię. Wiele informacji o historii tego niezwykłego miejsca dostajemy, znajdując ukryte w różnych miejscach taśmy z nagraniami, albo zwyczajnie analizując obrazy na ścianach czy notatki. Wzorem najlepszych gier z gatunku Metroidvanii, niektóre lokacje wydają się dla nas niedostępne. W niektóre miejsca dostaniemy się dopiero, gdy uzyskamy odpowiedni ekwipunek. Gra co rusz zachęca nas do zboczenia z wytyczonej ścieżki i szukania różnych sekretów i ukrytych zakamarków. Różnymi sposobami Arkham Asylum zachęca nas do zwiedzania każdego zakątka tego świata, e, sekretne pokoje ze smaczkami, z nawiązaniami do komiksów. Ten świat ma naprawdę bardzo wiele nam do zaoferowania, jeśli jesteśmy gotowi go naprawdę zgłębić i zwiedzić każdy ukryty zakątek.
What happened?
Joker happened. You're lucky to be alive.
Po ucieczce Jokera w szpitalu panuje totalny chaos. Fajnie, że gra podkreśla, jak ważne dla Batmana jest ludzkie życie. I tu często ważniejsze od powstrzymania przestępców jest uratowanie ocalałych strażników oraz lekarzy. Interakcje z personelem Arkham Asylum nadają grze bardzo ludzki pierwiastek. Widzimy, w jak beznadziejnych okolicznościach znaleźli się ci ludzie, a niesienie im pomocy staje się poniekąd naszym motorem napędowym. To napędza nas do działania. Te misje ratunkowe nie tylko posuwają akcję do przodu, ale pozwalają zdobyć nam również cenne doświadczenie, dzięki któremu możemy wykupić dodatkowe umiejętności oraz gadżety.
I've got your scent, Batman.
Przy okazji warto wspomnieć, że na naszej drodze spotkamy nie tylko Jokera. W trakcie naszej przygody przewija nam się cała plejada różnych postaci z kanonu Batmana. Mamy tu całą plejadę różnych czarnych charakterów, takich na przykład jak wspomniana już Harley Quinn, mister Zsasz czy Killer Croc. Walka z tym ostatnim to zresztą jeden z najbardziej emocjonujących momentów w całej grze. Krótko mówiąc, jako Batman mamy pełne ręce roboty. A przedstawione tu wersje tych postaci czerpią pełnymi garściami z najlepszych komiksowych pierwowzorów. Starcia z bossami należą do najmocniejszych elementów tej gry i na długo pozostają w naszej pamięci.
My genius has allowed me to easily hack into your primitive communications. <laughs>
Gdy jesteśmy już przy omawianiu wrogów Batmana, to wypada wspomnieć o jednej postaci, która co prawda nie pojawia się tutaj fizycznie, ale jego wpływ oraz jego działania czujemy właściwie przez całą rozgrywkę. Mowa tu oczywiście o Riddlerze. Tutaj Edward Nygma nieraz wystawia nasze szare komórki na test i co rusz spotykamy różne zagadki, trofea, znajdźki na wyspie, a ich zdobycie często wymaga od nas wysilenia szarych komórek. Poza główną fabułą nie mamy tutaj co prawda jakichś misji pobocznych, ale jako dodatkową atrakcję mamy tryb wyzwań. Wyzwania te zasadniczo dzielą się na dwie kategorie. Są to albo walki, albo wyzwania skradankowe, a w niektórych możemy się wcielić nawet w postać Jokera. Arkham Asylum nie jest może tak rozbudowane jak kolejne części cyklu, ale jest to świetne otwarcie serii i jest to pierwsza gra, która tak świetnie oddała różne aspekty postaci Batmana. Pozwoliła nam być Batmanem.
Harley Quinn here.
How do you like my new uniform?
Tutaj wyraźnie widzimy, że Batman Arkham Asylum z roku dwa tysiące dziewiątego stanowiło taką nową jakość gatunku gier przygodowych z superbohaterami. E, tutaj wprowadzono wiele elementów, tu przede wszystkim mam na myśli system walki, system eksploracji, które w kolejnych latach wykorzystywane były przez innych deweloperów, którymi inni deweloperzy inspirowali się bardzo mocno. Tu wypada na przykład wspomnieć serię gier ze Spider-Manem, gdzie wyraźnie widzimy, że system walki bardzo mocno za-, zainspirowany jest dokonaniami Rocksteady na tym polu. Wydawać by się mogło, że po wydaniu tak wielkiej gry, jaką okazało się Batman Arkham Asylum, autorzy z Rocksteady mogliby odpocząć, osiąść na laurach, skupić się na innej serii, ale nie, już niecałe trzy lata później, w roku dwa tysiące jedenastym, na świat ukazało się Batman Arkham City, czyli kontynuacja Asylum. I o tym tytule powiemy sobie teraz krótko. Akcja Arkham City dzieje się jakiś czas po zakończeniu wydarzeń z pierwszej części, a na stanowisku scenarzysty powraca ponownie Paul Dini. Historia tym razem obraca się wokół postaci Hugo Strange'a. Doktor przekonał lokalne władze, aby umieścić wszystkich więźniów ze szpitala Arkham w specjalnej odizolowanej części miasta w tytułowym Arkham City. Wielu mieszkańców sprzeciwia się takiej koncepcji, aby odgradzano pewną część miasta grubym murem i umieszczano tam naprawdę niebezpiecznych przestępców. Jednym z protestujących jest Bruce Wayne. W trakcie jednego z protestów Bruce Wayne zostaje pojmany przez strażników i następnie sam zostaje umieszczony w Arkham City. W tej odizolowanej części miasta prawo i porządek są właściwie tylko iluzją, a przestępcy połączyli się w różne klany i walczą o dominację nad terenem. I tu już na początku gra odwraca nasze oczekiwania, ponieważ pierwsze chwile rozgrywki spędzamy nie w skórze Batmana, a jako Bruce Wayne. Na szczęście całą grę nie latamy sobie w garniaku i popijamy drinki, tylko szybko znajdujemy nasz strój. I ponownie stajemy się Batmanem. Szybko okazuje się, że Bruce specjalnie dał się złapać, aby móc przeprowadzić infiltrację Arkham City i odkryć plany szalonego doktora. W tle przewija się również temat protokołu dziesiątego, którego naturę Batman stara się poznać. A sama historia może nie ma tak mocnego otwarcia jak Arkham Asylum, potrafi za to zaintrygować oraz obfituje w wiele zwrotów akcji.
W odróżnieniu od pierwszej części dostajemy tym razem prawdziwie otwarty świat. Arkham City nie należy może do największych wirtualnych światów, ale trzeba przyznać, że każda dzielnica miasta jest inna, każda opowiada swoją własną historię, ma własne rozwiązania architektoniczne i ciekawe budowle. A wszystko to zachęca nas znowu do poznawania tego rozległego świata. Oprawa audiowizualna zestarzała się naprawdę z godnością. Trzeba uczciwie przyznać, że gra nie zestarzała się za bardzo i nawet dzisiaj po tylu latach może się dalej podobać. I to można powiedzieć zarówno o tej części, jak i o pierwszej odsłonie. W City powraca znany i lubiany system walki, ale mamy tutaj znacznie więcej gadżetów oraz możliwości ofensywnych. Sam system został również dopracowany i rzadziej zdarzają się błędy czy ciosy, które trafiają w powietrze. Arkham City, podobnie jak Asylum, daje nam oczywiście też możliwość podejść bardziej skradankowo do eliminacji wrogów.
Anyone ever tell you that you're full of surprises?
I figured you could use my help, Selina.
You're right. I think I chipped a nail back there.
Ten rozległy świat będziemy poznawać jednak nie tylko jako Batman. Całkiem spory epizod zalicza tutaj kobieta Kot, która dostaje nawet swój własny fabularny dodatek, umiejętnie wpleciony w główną fabułę. Catwoman dysponuje własnym zestawem ruchów oraz gadżetów, a pod kątem wizualnym oraz mechanicznym zapewnia nam całkiem nowe doświadczenia w eksploracji tego świata. Jej ruchy są, no, bardzo kocie, co zresztą nam fanom na pewno bardzo pasuje.
This court is now in session.
W Arkham City powraca wiele postaci z pierwszej odsłony. Mamy tutaj oczywiście Jokera, mamy powracającą Harley Quinn, ale mamy też dużo nowych postaci, to zarówno wrogów, jak i sojuszników Batmana.
Jako główny antagonista występuje tutaj, przynajmniej oficjalnie, Hugo Strange, ale bardzo udane występy zaliczają na przykład mister Freeze, Pingwin czy chociażby Dwie Twarze. W Arkham City wracają też zagadki i trofea zostawione przez Edwarda Nygmę. Tym razem złoczyńca ten pojawia się nawet fizycznie w jednej z misji pobocznych, ale oczywiście tylko, gdy uda nam się rozwiązać wszystkie jego zagadki. A tych tym razem jest naprawdę od groma. Tutaj muszę wam powiedzieć, że ilość zagadek tym razem mnie nieco onieśmieliła, gdyż dostajemy około czterysta różnych znajdziek, trofeów, zagadek, które są rozproszone po całym świecie. Ogromna liczba i jest to prawie dwa razy tyle, co w pierwszej części. Tym razem w City przewijają się nie tylko wrogowie, ale też sporo sojuszników Batmana. Tu wspomnieć wypada Alfreda, z którym non-stop rozmawiamy przez komunikator, jak też Robina, który na chwilę się pojawia, a w misji pobocznej spotkać możemy nawet Azraela. W City powraca też uwielbiany przez fanów tryb wyzwań, tym razem oferując nam nawet możliwość wcielenia się w takie postacie jak Robin czy Nightwing. Można powiedzieć, że dostaliśmy tym razem po prostu wszystkiego więcej. Mamy większy teren do eksploracji, mamy spory kawałek Gotham do zwiedzania. Mamy też po raz pierwszy misje poboczne. Możemy skupić się na głównej fabule, ale w każdej chwili możemy się na przykład na chwilę oderwać, pójść innym torem, pozwiedzać Gotham, porozwiązywać zagadki, których tym razem jest naprawdę od groma po prostu. Mamy chyba czterysta różnych zagadek, znajdziek pana zagadki, Edwarda Nygmy do znalezienia. Są misje fabularne skupiające się na postaciach, których w głównej fabule wcale nie spotykamy. Tu mamy Deadshota, mamy Poison Ivy, mamy nawet dodatkowe grywalne postacie w postaci Catwoman na przykład, która dostaje spory taki fabularny kawałek dla siebie. Wszystkiego jest po prostu więcej. Autorzy zadbali o to, żebyśmy się świetnie bawili, żebyśmy chcieli zwiedzać ten ogromny świat i to naprawdę wypada docenić. Dla mnie Arkham City jest takim naturalnym krokiem do przodu. Arkham Asylum dało nam świetną, skupioną w jednym miejscu, w jednej lokacji grę. E, taką Metroidvanię, można powiedzieć, taką grę inspirowaną bardzo mocno Castlevanią, Metroidvanią, Metroidem, tak? E, gdzie chodziło przede wszystkim o eksplorację zamkniętych lokacji. Tam mieliśmy tylko wyspę, tu mamy spory kawałek miasta do zwiedzania, mamy dużo więcej opcji eksploracji, dużo więcej gadżetów. E, naprawdę jest to gra, która stanowi taki nat- naturalny kolejny punkt, kolejny krok w ewolucji tej serii. A wy co sądzicie o pierwszych dwóch grach z serii Batman Arkham?
Macie może jakiś swój ulubiony tytuł z tej serii? Czy jest to Batman Arkham Asylum, czy jest to Batman Arkham City? Czy może jest to któraś z pozostałych dwóch części, o których sobie powiemy za dwa tygodnie? Jeśli macie jakieś swoje typy, podzielcie się nimi w komentarzach, chętnie poczytam. Fajnie jest zacząć taką dyskusję, tu myślę, że nie ma złych odpowiedzi, każdy, każdy ma rację, każdy ma jakieś swoje tytuły, które, które uwielbia, do których lubi wracać. I podzielcie się tą, tą pasją z innymi. Zapraszam Was do komentarzy. Jeszcze raz dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam Was na kolejne materiały z serii Retrospektywa. I zobaczymy się już za dwa tygodnie, za około dwa tygodnie na następną drugą część mojego przeglądu serii Batman Arkham, gdzie skupimy się na Batman Arkham Origins oraz przede wszystkim Batman Arkham Knight. Dzięki jeszcze raz, że byliście dzisiaj ze mną. Proszę, lajkujcie, subskrybujcie, to naprawdę pomaga i do zobaczenia następnym razem. Cześć!